Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Obiecane Plants vs. Zombies Garden Warfare 2. Zagramy sobie, można powiedzieć, kampanię. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać. DaveBot, cześć. Pierwsza misja. Mamy już Papa Kukurydza i inne różne postacie, ponieważ, jak to powiedzieć, już po prostu otworzyłem saszetki z postaciami i ze strojami do postaci. Widzicie, Papa Kukurydz strzela serią strzałów. W sumie nie mam co więcej dodać. Dzisiaj się skupimy na kampanii. W następnym odcinku może kampania u zombie. Też będę grał oczywiście wieloosobowy portal w ratuszu. Ale to raczej, nie wiem, za parę odcinków. Najpierw skupię się na kampanii, przejdę pierwszy tak jakby etap kampanii, czyli właśnie z DaveBotem. A później się pomyśli, co będzie dalej. Wszystko się dobrze nagrywa. Wracamy do bazy, aby zanieść pilot DaveBotowi, żeby otworzyć bramę pilotem. Tam mamy jakiś wykrzyknik. Do niego pójdziemy potem. Otwieramy drzwi i mamy DaveBota. Cześć DaveBot. Czy jesteś rośliną, a nie zombie? Nie, jestem zombie. Czy możesz potwierdzić, że nie jesteś tostem maślanym? Jestem tostem. Co rośnie w lesie i ma koronę? To kłamstwo, jestem tostem. Czy lubisz tajne organizacje? Tak. Jeśli otrzymałbyś zaproszenie? No tak, z chęcią. Hasło 1, 2, 3. Koty to ohydne stworzenia. Fajnie. Jeżeli chodzi właśnie o te koty, to zombie mają mechaniczne koty, a rośliny mają mechaniczne dinozaury. I też się nienawidzą, tak samo jak rośliny i zombie. Oczywiście chodzi mi o koty i dinozaury. Otwieramy. Tutaj będzie nowa postać u roślin. Ognisty kaktus. Nie lubię kaktusa, nie lubię snajperem być. Wolę coś właśnie w tym stylu.
Czyli na przykład właśnie papa kukurydz czy żołnierz. Szybko sobie pójdziemy do tego wykrzyknika, sprawdzimy, co tam jest, bo jest to jakiś, nie wiem, event czy coś w tym stylu. Dobra, jest jakiś boksik. Jest, co to? Dobra, jest dźwignia, są guziczki. Wcisnąć? Chyba tak. To jest taco? Z serem? Z sosem serowym. Wcześniej jak grałem, to myślałem, że to jest jakiś, nie wiem, jakieś gniazdo pszczół z miodem, czy coś w tym stylu. Następny odcinek właśnie z Plants vs. Zombies Garden Warfare 2 być może się pojawi jeszcze dzisiaj, dwa odcinki, ale nie wiem. Nie jestem pewny, ponieważ nie wiem, czy tak jakby uda mi się to zrobić. Mam 600 gwiazdek, dobra, tutaj 3 gwiazdki, no to <laughs> co za problem. Kogo tu postawić? Nie wiem, słonecznika. Oczywiście później to można spersonalizować, czy zmienić. Też słonecznika. Chociaż nie, tutaj sobie postawimy pożeracza. Tak, to był pożeracz. Taka dość nietypowa nazwa. Biorę groszka, bo muszę wykonać taką jakby poboczną misję, za którą dostanę niedużo, ale trochę właśnie monet. Groszko strzelec, o rany. Jestem twoim największym fanem. Orety, orety. Ach, co za emocje. I buch! Wybuchł nasz przyjaciel. Nasz fan wybuchł. Trochę dziwnie. No bo podeszłem do naszego fana, a on wybuchł na naszych oczach. Dobra, zbieramy gruz. Oczywiście jakiś posąg, nie wiem, piszoter, z drugiej strony kaktus. Chociaż już z przodu są kaktusy. Jest ktoś inny prócz kaktusa? Nie. Bo to są oczywiście, można jak na razie postawić postacie tylko z pierwszej części. W pierwszej części mieliśmy tylko 4, teraz mamy ich chyba 7. Tak, mamy ich 7 w oczywiście każdej drużynie, czyli zombie oraz właśnie zombie oraz rośliny.
Jeszcze, dobra, to już chyba wszystko. Już chyba nie mam więcej do zebrania, więc idziemy robić misję. Trochę się zeszło i dopiero robimy pierwszą misję, ale nieważne. DaveBot 3000 chciałby Ci zadać kilka pytań. Czy jesteś rośliną, a nie zombie? Nie jestem zombie, jestem tostem. To kłamstwo, jestem tostem, nie mam pewności, tak z chęcią. Dobra, dalej, dalej, dalej. Raz, dwa, trzy, koty to ohydne stworzenia. Wiem, już kumam. Zrzęda. Grałem już w sumie całą kampanię, nie wiem, czy można tak to nazwać, ale tak, grałem już całą kampanię i u zombie, i u roślin i wiem, jakie są misje, ale to było dosyć dawno. Ostatnio też planowałem to zrobić, ale trochę mi się nie chciało. Po drodze oczywiście napotkamy parę zombie. Headshot, pokonano zombie, krytyczne pokonanie, za które dostajemy punkty do poziomu naszej postaci. Na moim osobistym koncie mam więcej postaci, bo oczywiście bardzo dużo tam grałem w tą grę. Pierwszy raz w ogóle gram, no raz grałem, ale bardzo krótko, parę razy sobie, parę zombie zabiłem i już zmieniłem. Papa Kukurydzem pierwszy raz gram. Strzelanie serią mi się aż tak bardzo nie podoba, ale jest spoko. Nie jest najgorzej. Krytyczne pokonanie za headshota. I już trochę poziomów wbiliśmy, jeszcze nie mamy drugiego poziomu nawet postaci. Co 10. poziom możemy podbić jego rangę każdej z postaci. Jak wbijemy 10 poziomów, podbijamy rangę i od nowa wbijamy kolejne 10, żeby podbić jeszcze kolejną rangę. Ostateczna jest chyba ranga diamentowa. Czy tam kryształowa, nie wiem. Prowadź z rzędu. Niech będzie. Idziemy za zrzędą. Jest to pniak. Ogólnie ja też mam pniaka, bo kupiłem sobie, to powiedzieć, o, skrzynka. Kupiłem sobie pakiet, w którym mam i pniaka, i kozę. Dobra, niszcz go szybciej, no kurde, no. Coś mi nie idzie. Ten zrzęda mi przeszkadza. Zabić. Dawaj zrzęda. Dobrze. Lecimy dalej.
Musiałem zrobić cięcie chwilowe. Można tak to nazwać, bo zaraz by mi się skończyło nagranie i by było nierówne nagranie dźwięku do nagrania wideo z konsoli. A jest to dosyć ważne, bo nie chcę, żeby na przykład, nie wiem, idę, coś się dzieje, a dopiero po 3 sekundach to mówię. O, właśnie teraz jest imp oraz żołnierz. Najpierw zajmę się żołnierzem. Kurde, no uciekł trochę mi. Podstawowa ta właśnie umiejętność żołnierza jest inna, ale ulepszyłem go, bo kupiłem sobie też pakiet roślin oraz pakiet zombie, w którym są umiejętności do paru roślin i paru zombie oraz różne, na przykład właśnie ta spalenizna na twarzy. Nie wiem, czy to jest spalenizna, ale coś w tym stylu. O, imp już jest zabity, no. Czemu on mi nie daje nikogo zabić? Ten pniak jest za mocny. Dobra, dawaj, ich szybciej zabijaj. Już mam to gdzieś. Ja chcę nabić trochę poziomu, a nie ciągle eskortować zrzędę. Niestety, teraz już będzie trochę gorzej, bo walczymy z bossem. Nie da się właśnie takich cutscenek pominąć, niestety. Chociaż one nie trwają zbyt długo. Też nie przeszłem na odcinku początkowej planszy. Z początku to zrobiłem, ale się okazało, że nie zapisał mi się film, poza tym było bez... Jak to? Dobra, muszę najpierw zabić go, żeby sobie swobodnie walczyć z bossem. Bo nie chcę mieć tylko asysty, chcę ja zabić bossa. Rzucam mu w nogi i zabiję bossa. Teraz jeszcze tylko, no właśnie on. Jak on był żołnierz, no. Jeszcze tylko żołnierz i już idziemy prosto do naszej bazy. Do bazy roślin. Oczywiście zombie również mają swoją własną bazę. Tego raczej było się łatwo domyślić. No i to jest już koniec pierwszej misji. Zrzęda już wrócił do domu. Zrzęda jest szczęśliwy. Ty i Zrzęda bezpiecznie wróciliście do domu. Zrzęda pokazał plany DaveBotowi 3000. Teraz on jest naszą jedyną nadzieją. Zrzęda się teraz kryje. Do zobaczenia. Nagroda 5000 monet.
Następna misja. Mi się wydaje, że po tej misji już chyba będę kończył. Ile już trwa nagranie? 3 minuty dopiero i 30. Więc jest dobrze. Nie będę tego nawet czytał, bo to w ogóle jest niepotrzebne. Bo to nie jest fabuła, to jest kampania, misje w ogrodzie. Nie wiem, czy ją można wykonywać we dwoje, jak się gra na podzielonym ekranie, ale chyba nie. Dobra, maksuję papę kukurydza, żeby miał jak najwyższy poziom. Tutaj możemy posadzić moich pomocników. Będą to same słoneczniki, żeby mogły mnie leczyć. No dobra, dwa słoneczniki, jeden bandyta, jeden, nie, wampir, ognisty niech będzie. I tutaj coś do pomocy, trujący, toksyczny cytryn. Szybko kładziemy ogród i parę roślinek, które będą atakowały naszych przeciwników. Mitycznych jak na razie nie będziemy kłaść. I nie, to nie będzie tak, że o nie kładę mitycznych i w sumie ich nigdy nie użyję, bo użyję je, ale na trudniejszych misjach. Na przykład sobie wezmę, nie wiem, ustawię tryb szalony, to wezmę mitycznych, żeby po prostu wygrać ten tryb szalony. No, dobrze mówię. Więcej już nie ma elfogroszek. Ciekawe, ciekawe. Nie wiem, wezmę kolejnego go, albo dobra, wezmę maziowego grzyba. Zielonego maziowego grzyba. Fala pierwsza, zadanie. Bo jest to oczywiście nasze zadanie kampanii. Musimy zniszczyć zombie. Nacierające prosto na nas. No coś tak nie mogę trafić. Tak jakoś dziwnie nie mogę trafić. Na razie są oczywiście same zwykłe szaraki, czyli najsłabsze klasyczne zombie. Jeszcze nie ma żadnego, nie wiem, trudniejszego przeciwnika i w sumie nie będzie. Będzie jeden boss, ale też nie za trudny. Z drugiej strony, z tej chyba, naprawdę dobrze ci to wychodzi.
Cześć, Przemek, idzie.
Dobra, weź się zamknij, bo nagrywam.
Jest pierwszy już bardziej wymagający przeciwnik. Haha, śmieszne. Walili nam ogród, ale dobra, nieważne. Po prostu pewnie żołnierz zamiast trafić właśnie w roślinkę, to trafił w ogród. Niestety tak się nieraz dzieje, więc nie będzie fali idealnej. Chociaż zamknij drzwi po sobie! Dobra. Ukończono falę, nie było fali idealnej, bo tak jak już mówiłem, żołnierz nie trafił w to, w co powinien trafić. Tylko naszego, oczywiście, w naszą roślinkę. Grzybek jest wszystko w porządku, mają pełne HP. No bo w końcu jak ich bronię, no to raczej, że mają pełne HP. Więc jest dobrze. Nie wiem, czemu te zombie z flagą mają więcej HP. Dobra, harcerze. Harcerki zombie. Harcerki żołnierze. Czy tu serio będą sami żołnierze? Asystę, no niestety. Za zabójstwo się dostaje więcej niż za asystę punktów. Oczywiście do poziomu. No, na Xboxie nie jest najlepiej grać w strzelanki. Nie wiem, po prostu mi nie idzie. Jak w sumie chyba zawsze na nagraniu. Szybko umiejętność nasza i nad nim. I już z nim kończymy. Przed walką z bossem będę musiał skończyć filmik właśnie w tym momencie. No i następne ujęcie oczywiście już nadchodzi Gargantuar, czyli boss. Dosyć łatwy boss. W sumie z nim walczyliśmy na początek tylko, w sensie, że w pierwszej misji. Tylko wtedy walczyliśmy z Zrzędą i on miał brodę oraz okulary. Był to taki specjalny Gargantuar, chyba nawet mocniejszy niż on. Ale atakuje tak samo. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, bo nie chcę zmarnować umiejętności. Dobrze. Wybuchło tuż przy nim. Dobra, zabić jest go bardzo łatwo. On ma buty z tajnym planem.
Nie wiem, czemu cały czas mój brat mi przeszkadza w nagrywaniu. No już nie, ale... I ostatni? Nie, nie ostatni. Gdzie jeszcze są? Kto jeszcze jest? Tylko oni? Chyba tak. To już wszystko? Nie. Jeszcze jest żołnierz. No easy. Ej, jeszcze ktoś? No dobra, no to misja ukończona. Myślę, że jeszcze zdołam zrobić jedną misję w przeciągu tych 10 minut. Zależy, co to będzie za misja. Dostańmy się stąd, zabierz buty. I dostajemy buty z tajnym planem. Już druga misja zrobiona. Łatwo. Bardzo łatwo. <clears throat> Nie chciałem przyciszyć za bardzo gry, ponieważ nie chciałem, żeby mnie było... Nie chciałem, żeby po prostu było słychać w mikrofonie, tak jakby, w sumie w mikrofonie od słuchawek, było słychać grę, bo na nagraniu słychać grę i tak to by jeszcze w mikrofonie było słychać grę i by te dźwięki się zlewały. Dobra, jeszcze jedna misja. Co mam, no? Jakaś niespodzianka, co u zombie tym razem? Tak. Jaki zombie, jaki zombie? Mam nadzieję, że żołnierz. Tak! Mam żołnierza. Zbieram żołnierzy i kukurydzę, i kukurydzów. Dobra, jeszcze jedna misja. Chyba mam źle założone słuchawki, bo ciągle mi wypadają. O, już lepiej. Już jest o wiele lepiej. Nie słychać mnie za dobrze, ale po prostu jak będę montował, to grę przyciszę, a dźwięk z mikrofonu, tak to można nazwać, podgłoszę. O, flaga, nice. Idziemy na środek naszego pola walki podwórkowego. Wznosimy flagę i musimy jej bronić. Jest to dosyć łatwe. Nawet bym powiedział, że bardzo łatwe. Tutaj mamy naszego kolegę, naszego pomocnika. No, trochę źle użyłem tej umiejętności, bo trochę mi coś zasłoniło. No niestety, trochę taki słaby ten nasz pomocnik. Tu ja jestem. Dobra, czekamy na wrogów. Nie będę nic postawiał, bo to jest dosyć łatwa misja. Na początek Zwykłe zombie. Szaraki, fala szaraków, no atak szaraków. Dobrze mówię. Czyli oczywiście klasycznych, najłatwiejszych zombie. Później będą różne fale, na przykład, nie wiem, fala piratów, czy coś w tym stylu. <laughs> Bez przybliżenia trafiałem same headshoty. Skąd wiem, bo miałem ich na hita. Oczywiście tych bez żadnej czapki, bez żadnego nakrycia głowy, ani bez żadnej zbrojki. Dobra, skrzynka wsparcia, czyli nowa postać do pomocy. O dobra, mamy kaktusa snajpera ognistego. Całkiem dużo ich zabiłem za jednym zamachem. Jest dobrze, wygraliśmy to na easy. Jeszcze parę tych szaraków jest, ale to chyba bez większego problemu. Dobra, mamy tutaj pieniążki, co prawda dostaję dosyć mało tych monet, bo nie dość, że dostaję za wykonanie misji monety, to jeszcze bym dostała aż tyle monet. Tak po prostu co falę? Nie, to tak nie działa. I właśnie mówiłem, fala piratów. Są nawet pomocnicze szaraki piraty. O kurde, nie, beczka wybuchająca z piratem w środku. Fajna niespodzianka. Skrzynia. Muszę ją zniszczyć jak najszybciej, żeby mi nie znikła. Szybko przeładowywanie i nice. Mamy to. Zabiliśmy kolejnego pirata. O nie! Przejmują. Przejmują powoli. Nie mogę do tego dopuścić, żeby tak było. Bo nie wyjdzie to nam na dobre. Bo będziemy musieli powtarzać misję, chociaż wątpię, że to się stanie, ponieważ te pierwsze misje są za łatwe. W sumie każda misja jest łatwa. Może nie każdą robię za pierwszym razem, bo są też te trudniejsze misje, ale jest ich naprawdę mało. Była na przykład taka jedna, której kiedyś nie mogłem zrobić, bo w ogóle nie wiedziałem, o co w niej chodzi, a się okazało, że jest mega prosta. 2,5 tysiąca nagrody. Myślałem, że to będzie dłuższe. No a więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Sprawdzamy, czy możemy kupić. Tak, możemy kupić nową postać, więc jeszcze tylko kupię nową postać, no i kończę odcinek.
Kto? No niestety pożeracz, którym nie gram, chociaż to jest dobry pożeracz, to jest elektryczny pożeracz, więc dobry jest ten pożeracz. A więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Widzimy się w następnym odcinku. No i cześć!